Prace nad filmem Venom 2 Let There Be Carnage rozpoczęły się jeszcze w trakcie kręcenia pierwszego filmu o naszym symbiocie, więc rzeczywiście bardzo wcześnie. Woody Harrelson został obsadzony w roli Cassidy'ego, tak psychopatycznego zabójcy, który tak naprawdę będzie robił różne dziwne rzeczy, ale co było śmieszne, Woody Harrelson musiał się zgodzić i zgodził się, żeby zagrać w drugim filmie, w drugiej części, nie znając scenariusza, bo jeszcze nie był gotowy, ale porozmawiał z reżyserem tamtego filmu, Rubenem Fleischerem. Panowie razem kręcili wtedy film Zombieland i stwierdzili, okej, dobra, zaufam ci, bo musiał się pojawić w jedynce, w scenie po napisach, żeby rzeczywiście zasiać ziarno niepokoju, można by tak rzec, i pojawić się w drugiej części. I tak to oczywiście miało miejsce. Tutaj mam napisane prace nad tymże filmem rozpoczęły się już w styczniu 2019 roku. Andy Serkis w sierpniu tegoż roku został wybrany na reżysera. Zamienił on Rubena Fleischera, któremu prace przedłużały się przy okazji filmu Zombieland druga część, ale też dlatego, że Andy Serkis miał też dużo doświadczenia w pracy z komputerowo generowanymi efektami, czyli CGI, zarówno jako aktor, no wiadomo, Gwiezdne Wojny, Władca Pierścieni i wiele innych, Planeta Małp, a także jako reżyser, więc stwierdził, ok, ty będziesz dobry i to jest jeden z aspektów, które nas bardzo interesują. Zdjęcia do filmu rozpoczęły się w listopadzie 2019 roku w Leavesden Studio w Anglii i potrwały aż do lutego 2020. Później dodatkowe zdjęcia, bo oczywiście akcja filmu się rozgrywa w San Francisco, kręcono, no, nomen omen w Ameryce, w San Francisco w kwietniu 2020 roku. Film głównie jest oparty o minicykl komiksowy Maximum Carnage, a także o animację z przygodami Spidermana pod tytułem The Venom Saga z 1996 roku. Więc rzeczywiście to były te dwa główne źródła, na których wzorowali się twórcy. Premiera filmu miała miejsce w końcu, po tym jak już przekładali go wielokrotnie, spokojnie o tym za chwilę powiem, 14 września 2021 w Londynie i na dzień 19 października 2021 Venom zarobił 283 milionów, więc trzeba przyznać, że całkiem sporo. Ale zanim przejdę dalej, to cześć, nazywam się Marcin Skruch i jeżeli lubisz takie ciekawostki, to pamiętaj o trylogii prawdziwego kinomaniaka, więc po pierwsze łapa w górę, po drugie sub, po trzecie dzwonek z opcją wszystko, gdyż publikuję kilka razy w tygodniu, więc aby być na bieżąco, naduś dzwonek, a ja już przechodzę do ciekawostek. Wytwórnia Sony miała taki pomysł, ażeby Carnage pojawił się już w pierwszym filmie o Venomie w 2018 roku, no ale Ruben Fleischer, czyli ówczesny reżyser, stwierdził, że no tak naprawdę Venom oraz Carnage mają swego rodzaju specjalną więź, bo Carnage to jest jego największy, największy przeciwnik i wolał skupić się najpierw na przedstawieniu Venoma, na przedstawieniu Eddiego Brocka, na przedstawieniu ich więzi, jak się dogadują, a tak naprawdę tego największego potworasa zostawić na później. Rzeczywiście, żeby to był taki deser, taka truskaweczka na torcie, jakby powiedział Tomasz Hajto.
Rzeczywiście, że będzie coś pięknego. I wytwórnia się z tym zgodziła. Jak najbardziej stwierdzili, że będzie w porządku. Oni mają listę, oficjalną listę tak naprawdę symbiotów, które są ważne i bardzo mało ważne. Na tej oczywiście najważniejsze jest Carnage, jest Toxin, a Riot, który pojawia się w pierwszej części, dla wytwórni niespecjalnie był istotny, ale stwierdzili, ok, to będzie dobry początek, dobry zarys, żeby to jakoś przedstawić. Jak już mówiłem wcześniej, w rolę Cassidy'ego wcielił się Woody Harrelson. To jest tylko i wyłącznie za namową Eddiego Brocka, czyli Toma Hardy'ego oraz Rubena Fleischera. Panowie sobie poszli na kolację jeszcze zanim film został pierwszy nakręcony. Powiedzieli, jaki jest pomysł, jak to się będzie rozwijało, co, gdzie, jak i kiedy. Oczywiście, że tak. No i Woody Harrelson stwierdził, w porządku, ale dlaczego ja? Bo Ruben powiedział, słuchaj, widziałem cię w filmie Urodzeni Mordercy, byłeś niesamowity. Teraz robimy Zombieland 1, niedługo Zombieland 2. Rzeczywiście bardzo, bardzo chcę, bo ty się do tego nadajesz. I zgodził się, rzeczywiście zrobili, tak naprawdę poza tą beznadziejną peruką w pierwszej części. Później już było tylko i wyłącznie lepiej. Gdy pod koniec listopada 2018 roku było już wiadome, że dwójka powstanie, Sony stwierdziło, ok, no to wypuścimy film w październiku, 2 października 2020. Dobrze wiesz, wytwórnie lubią sobie od razu wrzucać wszystko, bo muszą mieć zaplanowane. Rzeczywiście tak to było. Stwierdzili, że oczywiście film zarobi tyle i tyle, bo jak najbardziej wszelkiego rodzaju prognozy, tutaj mam je wszystkie wypisane, będą takie, a nie inne. I zaczęły się prace, konkretne prace nad scenariuszem. Jeff Pinker, który był współtwórcą, pracował przy jedynce, potwierdził, że oczywiście prace już trwają nad dwójką, ale ja jako osoba, jako scenarzysta nie jestem zainteresowany, nie jestem zaangażowany, więc ja niestety nic nie mogę powiedzieć. Natomiast Fleischer mógł kilka rzeczy powiedzieć i stwierdził, że skoro jedynka to było coś na zasadzie poznawania się Eddiego Brocka i Venoma, to siłą rzeczy byłoby normalne, kiedy w dwójce otrzymamy ich już mieszkających ze sobą, znających się. Cytował jako wzór serię filmów z Jackiem Lemmonem oraz Walterem Matthau, dwaj zgryźliwi tetrycy. Potem byli jeszcze bardziej zgryźliwi i tak dalej, i tak dalej. Stwierdził, że tak to musimy zobaczyć, bo Eddie mieszka, jest z Venomem, Venom jest uwięziony w ciele Eddiego, no i oni muszą się jakoś dogadać. To jest tak zwany bromance. Taki był pomysł na dwójkę, rzeczywiście, że ukażemy ich, a dodatkowo do tego dorzucimy Carnage'a i będzie się działo. Oj, będzie. Sony chciało rozpocząć nagrywanie filmu już mniej więcej w okolicach listopada 2019. No ale niestety przedłużały się, już mówiłem wcześniej, prace na planie filmu Zombieland 2 i Ruben Fleischer nie mógł poświęcić się pracy przy filmie Venom 2, więc stwierdzono, ok, to trzeba będzie zmienić reżysera. Kandydatów, jak już mówiłem, było kilku. Andy Serkis, Travis Knight, Rupert Wyatt oraz Rupert Sanders. Z jednymi nie wyszło, z drugimi w ogóle nie było rozmów sensownych, ale jak już mówiłem, Andy Serkis został wybrany z tego powodu, że między innymi po pierwsze miał znajomość CGI, wiedział, jak komputerowo generowane efekty wpływają na film, jak to się je zarówno od strony reżysera, jak i od strony aktora. Po drugie, Andy Serkis powiedział, słuchajcie, Motyw jest taki, że to jest poważna sprawa, ale ja w tym momencie nie chciałbym się za bardzo rozstawać z rodziną, więc czy byłaby szansa, żebyśmy nakręcili ten film, przynajmniej tam, gdzie oczywiście możemy, no bo wiadomo, San Francisco nie będzie, ale czy byśmy go mogli nakręcić jak najbardziej w Wielkiej Brytanii? Postprodukcję tutaj też można byłoby zrobić, wiadomo, studia Pinewood dosyć fajnie sobie radzą, mają dosyć fajny sprzęt, ludzi, ekipę i tak dalej. To byłoby dla mnie dobre. Nie wiedział o tym, że właśnie taki był pomysł. Taki był pomysł Sony, ażeby nakręcić ten film właśnie w Wielkiej Brytanii, chociażby ze względu na koszty oraz aspekt logistyczny. Więc rzeczywiście połączyli, dodali 2 do 2 i tym razem wyszło im 4. Oczywiście, że tak, nie 22, jak to czasami przy niektórych produkcjach filmowych ma miejsce. Mimo że Ruben Fleischer, reżyser jedynki, nie pracował przy dwójce, bardzo podobał mu się pomysł, że pałeczkę po nim przejął właśnie Andy Serkis, gdyż stwierdził, ok, jedynka otrzymała dosyć naprawdę miażdżące recenzje, fani byli bardzo wkurzeni, że rzeczywiście Venom to nie jest RK, że to jest po prostu film dla dzieciaków, ale on stwierdził, to jest film właśnie dla ludzi, nie to co powinniście dostać, tylko to co właśnie chcielibyście zobaczyć w kinie i się cieszyć. Dlatego było PG-13. Tutaj miało być inaczej. Stwierdzili, ok, rzeczywiście będzie inny pomysł. Na początku wytwórnia stwierdziła, popatrz, popatrz, popatrz. Logan 18 poradził sobie w kinach i był bardzo fajnym filmem. Joker również, Deadpool tym bardziej. Wszystkie oparte na komiksach, więc rzeczywiście możemy coś z tym zrobimy. I taki był pomysł, ale tylko przez pół sekundy.
Co?
Tylko przez pół sekundy. Potem stwierdzili, słuchajcie, to, że tak naprawdę film sobie poradził przy okazji PG-13, to nie znaczy, że sobie poradzi jako RK. Mocą Venoma jest to, że sobie właśnie poradził z szerszą widownią i tego właśnie oczekujemy. Oczywiście, że tak, bo wiadomo, że jeżeli pójdzie osoba powyżej 18 roku życia do kina, no to nie będzie aż takiej wielkiej sprzedaży potem płatków śniadaniowych, kubków, koszulek Marvela i tak dalej, i tak dalej. A jeżeli dzieciak weźmie mamę czy tam tatę, no to wiadomo, że oczywiście całkowicie ta sprzedaż będzie dużo większa, więc tak naprawdę od dnia pierwszego, kiedy film już był kręcony, kiedy już był scenariusz gotowy, było wiadomo, że Venom 2 Let There Be Carnage będzie to film PG-13, będzie dla wszystkich i jedni są zadowoleni, inni mniej. Wiadomo jaka jest sytuacja, taka jest wytwórnia, takie są decyzje, bo wiadomo, włoska firma Casucci, Mamona und Schmal musi się zgadzać. Kiedy już scenariusz był gotowy, stwierdzono, ok, Harrelson pojawi się, Eddie Brock, czyli Tom Hardy również, Naomi Harris. Tutaj mieli problem, ponieważ chcieli w roli Shrika obsadzić kogoś fajnego, ciekawego, ale nie mieli pomysłu. Żadne aktorki nie chciały, to, tamto, nie zgadzało się, więc w końcu Naomi Harris, o której już wspomniałem, jak najbardziej została wybrana do tej roli. Michelle Williams również powiedziała jak najbardziej, wracam w roli byłej narzeczonej Eddiego Brocka. Reid Scott w roli jej obecnego narzeczonego również potwierdził, że będę jak najbardziej, nie ma problemu i tak się zaczęła spirala. Tutaj sobie dalej patrzę, Stephen Graham dołączył jako detektyw Mulligan. Postać bardzo ważna, postać bardzo ważna nie tylko w tym filmie, ale i w całym uniwersum venomowo-karnażowym, symbiotowym.
Dokładnie wiesz, o co chodzi i kiedy już taka ekipa była zebrana, stwierdzili, ok, no to możemy zacząć dokładać jeszcze kolejne puzzle i będzie wszystko super ekstra. Pierwszy klap spadł 15 listopada 2019 w Leavesden Studios w Hertfordshire w Anglii. Panie i panowie, tak to rzeczywiście było. Roboczy tytuł Fillmore. Czasami tak jest, że wytwórnie nie używają, jeżeli jest zbyt duża produkcja, żeby nie było gapiów, żeby nie było tego i tamtego, żeby ludzie nie zdradzali fabuły, robiąc zdjęcia czy kręcąc krótkie filmiki. Wiadomo, jak to było. Robert Richardson został operatorem. To było drugie spotkanie panów Richardsona oraz Serkisa. Pierwszy raz było to przy okazji debiutu reżyserskiego Andy'ego Serkisa w filmie pod tytułem Breath, czyli Oddech, z Andrew Garfieldem w roli głównej. Bardzo nie, powiedziałbym, Serkisowy film, bo to jest rzeczywiście dramat psychologiczny, ale bardzo ciekawe, bardzo ciekawe kino. Zdjęcia między innymi kręcono w South Bank University, oczywiście w Londynie i zakończono je w połowie lutego. Potem przeniesiono się do San Francisco, gdzie rzeczywiście pewne rzeczy musiały być nakręcone, no bo Golden Gate Bridge i tak dalej. No nie ma takowych rzeczy w Londynie, więc wiadomo, jaka jest sytuacja. Mam tutaj napisane, że kręcono w Tenderloin, North Beach, Nob Hill oraz Portero Hill. Między innymi oczywiście. Portero Hill to było Anchor Bay Brewery i tak dalej, i tak dalej. Ta akurat ten stary browar to w filmie udawał, tak jak najbardziej, komisariat policji. Można, oczywiście, jest magia kina, magia ekranu. Z kręceniem w San Francisco też były delikatnie mówiąc problemy, ponieważ w tym samym czasie, tak jak najbardziej, najnowszy Matrix był wtedy tworzony w podobnych okolicach i czasami było tak, że tutaj był kręcony jeden film, a tam było widać, o dzień dobry, tam było widać drugi, więc rzeczywiście tutaj musieli troszeczkę kombinować, musieli troszeczkę rzeczywiście wymyśleć, ok, my poczekamy na was, wy poczekać na nas, jest super ekstra, ale dało się, udało się i rzeczywiście wszystko skończyło się na czas, na kilka tygodni rzeczywiście przed tym, nim pandemia wybuchła i rozwaliła cały system. I to było szczęście w nieszczęściu, bo teraz wiadomo, mamy internet, więc można to było jakoś pogodzić fajnie. Andy Serkis spokojnie był sobie w Londynie, a edytorzy w Los Angeles oczywiście przy pomocy łącza internetowego było montowane. I tak naprawdę ten aspekt również bardzo ucieszył reżysera, czyli Serkisa, stwierdził, jest to bardzo dobrze dla nas, ponieważ mamy szansę popracować dłużej, więcej, mocniej. Teraz, teraz, teraz. Jak śpiewa Agnieszka Chylińska, nad efektami wizualnymi, żeby to było wszystko cymes, super, ekstra fajnie, żeby widzowie byli zadowoleni, żebyśmy my wykonali dobrą robotę, to wtedy będzie dobrze, super i tak dalej, i tak dalej. I rzeczywiście widać, bo film będzie przekładany kilka razy. Premiera filmu, no niestety, będzie opóźniana, opóźniana, przyspieszana. O tym będzie oczywiście za chwilę, ale rzeczywiście efekty wizualne w filmie pierwsza klasa. Kiedy już film był zmontowany, zrobiony, studio stwierdziło, ok, teraz mamy nową datę. Będzie wyświetlany 2 października 2020. Minął jakiś czas, jednak nie, jednak będzie czerwiec, 21 czerwiec 2021. Kolejna fala. Tutaj zmieniamy, zmieniamy, panie i panowie, to będzie jednak marzec, marzec 21. Nie, 17 wrzesień 21. Nie, zmieniamy, to będzie jednak 15 październik i na tym zostało. Rzeczywiście film miał swoją premierę w październiku. Oczywiście kolejne projekty, czyli Morbius w tym momencie musiały zostać przeniesione na późniejsze daty, żeby to wszystko się rzeczywiście zgadzało, no bo wiadomo, nie można mieć ze sobą dwóch filmów w kinie o tym samym czasie, ponieważ będą konkurować, a to nie jest potrzebne, tym bardziej, że akurat zarówno Morbius, jak i Venom to wszystko jest ogólnie Spider-Manowy, że tak powiem, uniwersum, Spider-Manowy świat, więc po co? Nie było oczywiście takiej potrzeby. Andy Serkis jako reżyser stwierdził, że bardzo podoba mu się fakt, że może tworzyć Carnage'a, ponieważ jest to jedna z dziwniejszych, bardziej zaskakujących postaci. Walczyć z Carnage'em to tak jak walczyć z ośmiornicą, bo on może w każdym momencie z tych swoich, z siebie, że tak powiem, zrobić nowe bronie, zrobić inne dziwne rzeczy, więc postanowiono mieć inny, dziwny pomysł na to, jak on się będzie poruszał. Wraz z tancerzami oraz z aktorami z technologii motion capture stwierdzili, że on będzie taki troszeczkę pozbawiony balansu, on będzie się poruszał inaczej, nie tak rzeczywiście jak Venom, że wszystko w porządku i tak dalej, do przodu, tylko trochę inny, ma być trochę dziwny, trochę szalony, zwariowany,
Okej!
bo symbiot zawsze odzwierciedla naturę nosiciela, naturę bohatera, w którym się znajduje i no, że Kasady jest po prostu walnięty, jest szalony, że no, Woody Harrelson rzeczywiście świetnie to zagrał i peruka w drugiej części rewelacja, ale że zrobił to w ten sposób i powiedzieli, okej, skoro symbiot, skoro Carnage jest po prostu walnięty, trzaśnięty, to my go pokażemy w ten sposób, żeby ludzie nie mieli w ogóle nie mieli dziwnych skojarzeń, żeby wiedzieli, że Carnage to jest psychol, to jest wariat, to jest szaleniec i oczywiście udało mu się, no to już musisz zobaczyć film, żeby to ocenić. Zanim film jeszcze został wypuszczony, w sierpniu 2020 roku Sony wypuściło logo oraz nowy tytuł, podali jaki jest tytuł, czyli Venom Let There Be Carnage i mnóstwo osób się wkurzyło. Mówili, ja cię, bez sensu, przecież to jest na podstawie komiksu Maximum Carnage, więc dlaczego nie to? Dlaczego nie taki tytuł? Przecież to byłoby rzeczywiście pasowało idealnie. Andy Serkis, wielki fan muzyki, powiedział, słuchajcie, jest taka kapela brytyjska, Joy Division i taka piosenka z lat 80., może tego użyjmy. Venom 2, Love Can Tear You Apart. I stwierdzono, okej, to jest ciekawe, ale nie, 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 rzeczywiście damy tak, jak rzeczywiście już wytwórnia wymyśliła. Pamiętaj, wytwórnia wie najlepiej. Oczywiście, że tak, taki został ostateczny tytuł. Film został pokazywany zarówno w kinach tradycyjnych, jak i w IMAXie, a także w Real 3D. Także rzeczywiście w ten sposób było to zrobione. Dodatkowo, ważna sprawa, w kwietniu 21 Sony podpisało kontrakt z Disneyem i udostępni im na platformie Disney Plus, jak się łatwo domyśleć, wszystkie filmy około Marvelowe i do nich będą mieli dostęp, oprócz oczywiście tych tytułów, które w tym momencie już są na Netflixie. Tamte filmy będą sobie na Netflixie, dopóki nie skończy się ich karencja, dopóki nie skończy się ich licencja. Później będą dostępne tylko i wyłącznie na Disneyu oraz na platformie, którą również Disney posiada, czyli na Hulu. Więc tak to akurat zostało zrobione. W weekend otwarcia drugi Venom zarobił 90 milionów dolarów. Jest to najlepszy wynik w trakcie pandemii. Pobił o 10 milionów bodajże pierwszego Venoma, no, który wiadomo nie był co prawda w tym samym okresie puszczany, ale jak najbardziej no, też był filmem kasowym. A Tom Hardy, którego tak naprawdę chyba nikt nie wyobraża sobie kogoś innego w roli Venoma, stwierdził w 2018 w sierpniu, że podpisał kontrakt na 3 filmy o Venomie i bardzo chciałby rzeczywiście to zrobić, to pokazać. Andy Serkis powiedział, że bardzo, ja również bardzo wrócę chętnie do reżyserii kolejnego filmu, gdyż jest to coś pięknego, można byłoby rzeczywiście fabułę posunąć dosyć konkretnie. W tym filmie wiadomo, że pojawia się detektyw Patrick Mulligan, który w pewnym momencie dostaje, że tak powiem, symbiota, oczy mu się świecą na niebiesko i każdy fan komiksu wie, zna, że jest to Toxin, że będzie on pojawiać się w kolejnych filmach jako Toxin. Aczkolwiek Andy Serkis stwierdził, że on bardziej wolałby się skupić na wielu dziwnych ludziach, którzy pojawiali się w zakładzie zamkniętym, czyli w Ravencroft, a najchętniej w trzeciej części widziałby Grendela. Jest to inny oczywiście symbiont, z którym w komiksach potyka się Venom. Czy do tego dojdzie? Zobaczymy. Rzeczywiście opcja jest taka, że Grendel pojawi się, przynajmniej na chwilkę, pojawi się w najnowszym Thorze, więc można to jakoś ująć w ten sposób, że rzeczywiście będzie coś fajnego, coś w tym się będzie miało miejsce. Dużo smaczków w samym filmie, odnośników do MCU, do wszelkiego rodzaju różnych dziwnych, fajnych, ciekawych rzeczy zrobiono. Kiedy Eddie Brock oraz Venom wchodzą do sklepu pani Chen, Venom postanowił szybciutko tam poukładać, poprawić komiksy. A kto jest na okładce komiksu, który jest na wierzchu? Oczywiście, że tak. Guru Stan Lee, który jest znany nie tylko fanom MCU, ale no, również fanom innych serii komiksowych, innych wytwórni. Dodatkowo Tom Hardy, jako jeden z niewielu aktorów, ale zdarzyło się, otrzymał tak naprawdę pieniądze i no, w napisach jest jako współscenarzysta, ponieważ pomagał stworzyć scenariusz do tego filmu i nie zdarza się to często, ale rzeczywiście do tej pory zdarzyło się to kilka razy. Christopher Reeve otrzymał takowy odnośnik przy okazji filmu Superman 4, Paul Rudd przy okazji filmu Ant-Man, Edward Norton przy okazji jak najbardziej filmu o Hulku oraz Ryan Reynolds przy Deadpoolu 2. A tenże film jest to drugi najkrótszy film o superbohaterach, bo tak tutaj sobie patrzę, ma zaledwie 97 minut, godzina 37. Krótszy od niego jest tylko film z 2007 roku, czyli Fantastyczna Czwórka The Rise of Silver Surfer. Tamten film ma 92 minuty, jest krótszy o 5 minut, więc rzeczywiście tutaj bardzo, bardzo Andy Serkis zresztą stwierdził, że nie ma po co filmu rozciągać, tylko po to, żeby miał 2 godziny, tylko żeby wrzucać i wrzucać, żeby ludzie siedzieli w kinie i oglądali. Nie, po prostu będzie kompaktowo, jak najwięcej akcji, jak najwięcej fabuły, jak najwięcej treści, jazda, jazda, jazda. Tak to musi być rzeczywiście zrobione. Venom, Let There Be Carnage jest to czwarty film Marvela, do którego Marco Beltrami napisał muzykę. Wcześniej zrobił muzykę do Logana, Fantastycznej Czwórki, tej nieszczęsnej 2015 roku oraz do Wolverina. Dla Andy'ego Serkisa była to również nowość, ponieważ jest to pierwszy jego film, który on reżyseruje, a muzyki do niej nie skomponował Nitin Sawhney, więc rzeczywiście coś innego, ale jak najbardziej wydaje mi się, że to wyszło na plus. Dodatkowo Naomie Harris, która w tym filmie wciela się w rolę Frances Barrison oraz Shriek, a także Stephen Graham, który wciela się w rolę policjanta Patricka Mulligana, obydwoje spotkali się już wcześniej przy okazji Piratów z Karaibów. Jak najbardziej oczywiście, że tak. Piraci z Karaibów, tutaj już sobie patrzę, Dead Man's Chest oraz Piraci z Karaibów at World's End, na krańcu świata bodajże. Stephen Graham wcielił się w rolę Scruma, a Naomie Harris wcieliła się w rolę T. Dalma. Więc rzeczywiście tak to było. No wiadomo, niby Hollywood wielka sprawa, a ludzie się znają i wielokrotnie ze sobą współpracowali. Żeby te wszystkie niuanse w rozmowie venomowo-brockowej były dograne super ekstra, Tom Hardy stwierdził, ok, to ja sobie najpierw nagram wszystkie dialogi Venoma, tak, Venoma, nagram sobie, potem dam to technikowi, będę miał słuchawkę.
No także niby mam kontakt z bazą.
Kiedy będę rozmawiał, technik będzie mi odtwarzał i ta będzie moja rozmowa bardziej ekspresyjna. Będę mógł więcej improwizować, będzie można to wszystko dogadać, a cały czas będzie to wzdłuż naszego, wzdłuż, ale zagadałeś. Będzie to zgodne ze scenariuszem, jaki nakreślił reżyser oraz scenarzysta. Więc rzeczywiście pomysłów było różnych bardzo dużo. Jak już mówiłem wcześniej, Patrick Mulligan najprawdopodobniej powróci jako Toxin. Żeby było śmieszne, ten symbiot jest to jedyny, którego Spider-Man uznaje za sprzymierzeńca, za przyjaciela. No bo wiadomo, ciężko powiedzieć tak o Venomie. Wiadomo, mieliśmy taki film Spider-Man 3, gdzie tutaj pojawił się Venom. Niekoniecznie jest to fajne kino, niekoniecznie jest to dobra rola Venoma w tymże filmie, no ale cóż poradzić, tak to rzeczywiście było. Dodatkowo w filmie pojawia się aż 5 osób, które mają cokolwiek wspólnego z Oscarami. Otóż jest jeden zwycięzca Oscarów, czyli J.K. Simmons, który pojawia się w tymże filmie. Dodatkowo mamy kilku nominantów, można by tak rzec. Tom Hardy, Woody Harrelson, Naomie Harris oraz Michelle Williams. Wszyscy byli nominowani do Oscara. A tak dla siebie na zakończenie powiem, że ta telenowela, którą ogląda Venom oraz Eddie Brock, jest to Acorralada z 2007 roku. Jest to meksykańska telenowela, a w rolach głównych w tymże filmie występują David Zepeda oraz Alejandra Lascano. Oczywiście, że tak. Więc tak to było. To wszystko, jeżeli chodzi o ciekawostki, które miałem przygotowane co do filmu Venom 2 Let There Be Carnage. Mam nadzieję, że się nie nudziłaś. Jeżeli się podobało, to udostępnij tę ciekawostkową recenzję. Jakoś tak. Właśnie teraz. A z mojej strony to wszystko. Dziękuję bardzo i przy okazji kolejnych ciekawostek widzimy się. Zobaczymy kiedy. Za czas jakiś. Cześć.